Na pewno zaskoczę Was y, swoją osobą, swoim podejściem, dystansem do siebie i, i do swojej pracy. Po prostu trzeba oglądać i tyle, no, będzie dobrze. Czy gwiazdy mają do siebie dystans? Tym stwierdzeniem wolałbym ostrożnie, ponieważ to tylko i wyłącznie moje subiektywne zdanie. Doszedłem do czegoś, jestem personą, mam swój wysoki status społeczny, więc mogę też śmiało o tym mówić, ale wiem, że niektórzy właśnie nie mają tego dystansu i się szybko obrażają. Ja też zauważyłem, że w swoim jakby stricte środowisku, czyli artystów disco polo, szczerość, która powinna być cnotą człowieka, szczerość jest uważana za wadę, ponieważ większość nie potrafi słuchać o sobie prawdy. I ja, a ja po prostu to, co w głowie, to na języku, walę prosto z mostu.
No ale te gwiazdy, które tu spotkałeś?
No to re... Jeśli chodzi o gwiazdy, które tu spotkałem, to no po prostu ja ze wszystkimi się znam. I to jest akurat już jak usłyszałem, z kim będę, potem zobaczyłem, no to to się świetna praca. Tu nikt się nie wywyższa, tu nie ma takie o, e, bułkę przez bibułkę. Po prostu jest zabawa, bo taka jest forma tego programu. To tak jak z disco polo. Ktoś może tego nie lubić, ale i, i tak się przy tym ludzie bawią. I jak tutaj te wszystkie e, sondaże pokazują, no to muzyka disco polo naprawdę ma się dobrze i słuchają zdecydowana <laughs> większość ludzi. Tak samo właśnie z tymi programami. Możemy udawać, że chcemy oglądać jakieś kino komercyjne, no ale w większości przypadków nie możemy tego oglądać. Zatem czasami trzeba się pośmiać. I jak jest taki program, jak najbardziej ludzie chyba chętnie do takich programów zaglądają.